Okej, nie miałem tego robić filmu, ale... Siema, tutaj Talonn, tym razem. I dziś wam przedstawię istne dzieło w historii krapów horrorowych, czy jak to tam się nazywa. Tak więc, jeśli pamiętacie Kubuś Puchatek, Krew i Miód, to zapewne wiecie, że powstaje druga część. Jakby serio, oni już dali premierę na dwa tysiące dwudziesty, na dwa tysiące dwudziesty czwarty, kurwa. Z serii filmu, który powstał za sto tysięcy złotych i, na, i zarobił nie wiem jakim cudem, ale ponad pięć milionów funtów w samej tylko Wielkiej Brytanii dopiero w kwietniu, w kwietniu. Tak więc nie oczekuję, że to będzie jakiś lepszy niż pierwsza wersja, gdyż to raczej będzie skok na kasę niż faktyczny dobrze zrobiony horror. Nie żeby pierwsza część była jakaś wybitna, ale okej. Jeśli niewystarczająco się wyraziłem o pierwszej części tutaj, to zapraszam na film z recenzją pierwszej części, aby lepiej zrozumieć, jaki prawdopodobny poziom będzie miała ta druga część. Według mnie jednak ten hajs z biletu wziął się bardziej z echem, jakby odbiła się premiera. Czyli wiecie, no horror na podstawie bajki, takie rzeczy zwykle jakby zyskują dużo atencji, więc ludzie na nie idą do kin. Tak więc ostrzegam was, nie idźcie na to do kina. To znaczy, w-, wasz wybór, ale jeśli lubi, jeśli lubicie horrory na la hajs i na odpierdol, to nie macie jakby tutaj, jakby droga wolna, proszę, okej, droga wolna. Ale jeśli lubicie zachować sobie pieniądze, te piętnaście złotych, no to nie idźcie, poczekajcie, aż to będzie na Netflixie. Dobra, tyle chciałem powiedzieć, pozdro.